Cześć, w moje ręce wpadł ten oto karabinek i ten oto karabinek jest ciekawą konstrukcją dla osób, które zastanawiają się moim zdaniem nad swoim pierwszym karabinkiem. Dlaczego? Dlatego, że jest to bardzo fajnie jakościowo wykonany kałasznikow, w tym wypadku akurat z trochę krótszą lufą, bo to jest taka średnia długość lufy. Mamy tutaj amunicję 223, to już jest kwestia gustu. Natomiast dlaczego mówię o tych karabinkach? Dlatego, że są to naprawdę dobrze jakościowo wykonane kałachy. Kałachy produkowane od razu na rynek cywilny, ale co jest bardzo istotne, ten karabinek od A do Z, od początku do końca został wyprodukowany i złożony w Polsce. No i mam nadzieję, że takiej broni na naszym rynku będzie tylko, tylko więcej. A ten karabinek oczywiście jest to Midi Jack od WBP z Rogowa. No i co najważniejsze, zobaczcie, co znajduje się tutaj przy celowniku.